Siemanko, chłop śpi, a jemu rośnie. Jak widać, chłop nie śpi, oczy ma podkrążone. A dlaczego? A bo nie rośnie. Tak jakbyśmy chcieli. Ale za chwilkę wszystko poopowiadamy. Dzisiaj jesteśmy na plantacji buraka cukrowego. Na polu sianym jako pierwsze. No i co tutaj można zaobserwować? A to, że buraczki ładnie rosną. Można powiedzieć jeden w jeden. To dlaczego się, chłopie, martwisz, nie? A no właśnie. A martwię się dlatego, że nie wszędzie jest tak ładnie jak tutaj. Przejdziemy sobie na część pola, gdzie siane było siewnikiem Mateusza, który niestety w tych warunkach, które były w tym roku, niestety nie sprawdził się. No i tam obsada jest słaba. Dzisiaj będę jechał na pole z inspektorem, żeby policzyć tą obsadę, bo jeśli chodzi o cały areał, który jest obsiany, no to 1/3 obsiał gdzieś Mateusz. I tam nie wszędzie jest tak tragicznie, ale są miejsca, gdzie te buraki są dużo słabsze. Po tym małym siewniczku mogę powiedzieć, że nie ma żadnego problemu. To jest burak jeden w jeden. Po prostu burak goni buraka i burakiem pogania. I tak to wygląda. Wygląda to bardzo ładnie. No ale jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Chciało się szybko na dwa siewniki. No i jest jak jest. I później się rolnik chodzi i drapie po głowie, co dalej, że się nie udało. I teraz dochodzimy do części sianej przez Mateusza i wam powiem, że troszeczkę się poprawiło. Troszeczkę się poprawiło od ostatniego razu, kiedy byłem, a byłem tutaj 2 dni temu. To jak widać, tutaj wychodzi jakiś mały, przetrącony buraczek, który miał ciężko się przebić. No, troszeczkę coś chyba popadało, bo zwierzyło tutaj tą warstwę. No zobaczcie, te buraki wyglądają troszeczkę gorzej. No ale one są. I może akurat na tym polu nie będzie problemu, żeby przesiewać. No ale niestety tutaj obsada już jest dużo mniejsza. Bo zobaczcie, tutaj na przykład jest burak i teraz jedziemy. Nie ma buraka. Nie ma buraka. I ciekawe, czy to jeszcze powschodzi. Tutaj się coś przebija. Tutaj coś się odnawia.
No. I tu tak samo. I czy to się poodnawia? Oto jest pytanie. I teraz właśnie. Co tutaj robić? Jak dzisiaj mamy 13 maja. Nasiona kosztują swoje. Praca tak samo. Także chyba w tej obsadzie po tym Mateusza siewniku będzie musiało tak zostać. Będzie musiało tak zostać, niestety. Miejmy nadzieję, że jeszcze jakieś buraki się odnowią i będzie to dużo lepiej. No teraz jak idę i te buraki są większe, nie trzeba klęczeć tak mocno na tym polu, to jakieś rządki się już nam rysują. Także myślę, że obsada nie będzie tragiczna. No ale oko cieszy tamten siewnik malutki, który zrobił piękną robotę, bo tam jest piękna obsada. Także jedziemy na następne pola, zobaczymy, jak na następnych polach to wygląda. I co tu zrobić, nie? To jest właśnie to. Chłop śpi, a jemu rośnie. A od czasu siewu buraka to codziennie jestem na polu, codziennie klęczę, codziennie grzebię i myślę, co dalej. Nie jest takie proste to wszystko, jak się komuś by z boku wydawało. No, szkoda, że ten Mateusza siewnik nie dał rady w tym roku. Nie wiem, co to mogło spowodować, bo co mogę wam jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o siew tego siewniczka. Ten siewniczek Mateusza akurat robi taką delikatną góreczkę, która dzisiaj jest fajnie zwilżona i miękka. Czyli miejmy nadzieję, że ten burak gdzieś tam wzejdzie, jeszcze się odnowi po tym wszystkim. No a warunki przyszły niekorzystne, niestety dla niego, i nie wiadomo, co z tego będzie. No tam, gdzie już chyba nie wzeszedł, tutaj jeszcze coś się męczy, coś się przebija. Może on będzie rósł. Kurczę, no. Tam już fajnie wyglądają po tamtym siewniku, no ale co zrobić? Jak nam się nie będzie opłacać tego przesiewać, no to będziemy mieli przerwy na polu. Można powiedzieć, już można liczyć straty. Albo przesiewać, tylko teraz tak. Czy te dosiewane będą lepsze niż te, które już rosną? To jest pytanie. Późne terminy. Ale dobra. Jedziemy na następne pole, bo no patrząc tutaj, no niestety są kurde 2 metry przerw tego buraka.
No i co? Trochę słabo. Ale już przejdziemy sobie pomalutku jeszcze do tej części, gdzie tym małym siewniczkiem sialiśmy. Jakieś rządki się rysują. No są takie kurde przerwy najgorsze, gdzie tak jak tutaj na tym rządku nie ma w ogóle. Nie ma w ogóle buraka. Idę, idę. Po prostu po prawej widzę na rządku buraki, a tu na tym nie ma w ogóle. Po prostu ten środkowy rządek nie ma w ogóle buraka. To jest najgorsze w tym wszystkim. I co teraz? Jednorzędowy? Jak myślicie? Jednorzędowym trochę słabo dosiewać. Właśnie, to jest to. A zobaczcie, tutaj już mamy siewnik. Ten malutki Kvernelanda. To wygląda w ten sposób. Może odpuścić sobie te miejsca, co? Tam obsada będzie mniejsza, trudno, może burak większy urośnie. Trzeba po prostu całe pole teraz oblecieć i zobaczyć, czy to dosiewać, czy nie. No ja bym wolał mieć obsadę z tego względu, że przychodzą u nas okresy suszy, którą tak naprawdę już możemy zaobserwować. I co teraz z tym burakiem robić, jak myślicie? Dosiewać, przesiewać? Kiedyś dopiero ludzie zaczynali siać 15 maja buraki. Także można powiedzieć, że termin jeszcze jest ok. Chociaż nie na te czasy. Nie na te czasy. Jakaś wilgoć jeszcze w ziemi jest. Ale tak jak mówię, jak nie ma obsady i przychodzą okresy suszy, no to jest słabo z tym wszystkim. Bo obsada tak naprawdę robi plon. Zaznaczyłem sobie tutaj te dwa buraki, które miały spalone liścienie. Ich w ogóle tu nie ma. Czyli to się nie odrodzi. A przerwy są bardzo duże na rządkach. I teraz co tu robić? Co tu robić? Zawsze jest wkurzenie, jak nie ma tej obsady takiej, jak człowiek by chciał. Jeszcze na takich lżejszych ziemiach, które my tutaj mamy, bo nie mamy jakichś ciężkich ziemi. <clears throat> Mamy klasę czwartą A, czwartą B. Tak, na takich ziemiach uprawiamy buraka. Mozaikowatą glebę, bo wiadomo, że w większości staramy się, żeby ta czwarta A była na tym polu. Czwarta B jak najmniej, bo no to już jednak lżejsza ziemia. Czasami jest ogromna różnica między czwartą A a czwartą B, jeśli chodzi o bonitację tej gleby.
No i jest jak jest. I teraz albo wjeżdżamy siewnikiem. A właśnie, i teraz jest jeszcze bardziej cięższy orzech do zgryzienia, dlatego że jak to teraz dosiewać? Tutaj akurat mamy taką bardziej czystą sprawę na tym polu, dlatego że tamtą część obsiewałem ja i tamtą część obsiewałem ja. Tutaj, gdzie jesteśmy w środku, obsiał Mateusz. Około 3 hektarów na oko. I teraz tu mamy czystą sprawę. Wjeżdżam w te same rządki. Staram się wjeżdżać w te same rządki. Albo zniszczyć ten kawałek pola i dosiać ten kawałek pola. No, gorsza sytuacja jest tam, gdzie sobie na dwa robiliśmy raz jeden, raz drugi, raz jeden, raz drugi. Tam wyglądają chyba najgorzej jeszcze te buraki. I niestety chyba tam będę musiał wjeżdżać między siewniki i napierać. A dlaczego tak się stało? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. To wszystko było skałą. Ciężko ten burak prawdopodobnie miał się przebić. Dzisiaj to jest fajnie zwilżone. Tak jak tutaj widać, coś się odnawia. Coś się odnawia tutaj nam. I może coś z tego będzie. Z tym, że no nie ma tych buraków, nie ma to się oszukiwać. Po prostu nie mamy buraków. Jaka przyczyna? O, znalazłem. Zobaczcie. Co to z tego będzie? Prawdopodobnie nic. A czemu tak się stało, że on tak wygląda? I czemu tak się stało, że to tylko po tym siewniku? Nie? Jeszcze takie porównanie do tych siewników dwóch. Ten siewnik akurat robi rowek i w tym rowku wschodzi ten burak. W tym rowku wschodzi ten burak. Być może on był bardziej osłonięty przed jakimś mrozem, przed zimnem, ale też no, taka prawda była, że bardziej była luźniejsza ta ziemia. Powiem tak, no nie padało jakoś mocno u nas. Tak spadło bardzo mało tej wody. Potrzeba jest o wiele większa, ale tutaj jak padało, to po prostu cały czas była rozmiękczona ta ziemia w tym rowku i ten burak sobie wschodził. Po tamtym siewniku na tej górce była trochę inna sytuacja, w ogóle inna sytuacja. Za bardzo zbita ziemia, ten burak nie miał siły się przebić. Jeśli chodzi o ten siewnik Mateusza, to na pewno ostatnie lata u niego wschody były perfekcyjne. Także kto mógł przewidzieć, że tak akurat będzie w tym roku. Ale były okresy, jak sialiśmy buraka, gdzie w ogóle nie padało, a tamten siewnik bardzo dobrze zagniata wilgoć. Najbardziej w tym wszystkim irytujące jest to, że jesteśmy za góreczką teraz i można powiedzieć, że tutaj po Mateusza siewniku jest o wiele lepiej. Po prostu jest o wiele lepiej. Tutaj Mateusz siał i zobaczcie, jak to wygląda.
Są buraki. No nie są takie jak po tamtym siewniku, bo widać, że są bardziej męczone, ale one są. To jest najgorsze ze wschodami buraków. Już wiemy, że mamy stratę i musimy wegetować razem z tą rośliną do zbioru, po prostu. Chyba się nie opłaca na tym polu robić kosztów i dosiewać. Ale jedziemy lustrować następne pola. Akurat to pole znam bardzo dobrze i mogę Wam powiedzieć, że jesteśmy na części pola, gdzie jest najgorszy piach, <laughs> najgorszy żwir, gdzie jak tylko słoneczko przyjdzie, to wypala wszystko. Akurat jesteśmy już na siewie tym małym siewnikiem Kvernelanda. I zobaczcie, jak te buraki tu wyglądają. No kurde, cudo. Tylko jak przyjdzie słońce, to tutaj znowu tych buraków nie będzie, także... No ale obsada jak jest, to już jest inna bajka. Znowu tak wygląda porównanie między tym małym siewniczkiem a siewnikiem Mateusza w tym roku. Widać, że te buraki są. I doradźcie mi, przesiewać czy nie? Ja nie wiem, czy ta decyzja nie będzie już dzisiaj podjęta, jak przyjedzie inspektor. Czekam na Darka, niech on się odezwie. Jedziemy, obejrzymy, policzymy, zobaczymy. No, jeśli nie będziemy przesiewać, to wtedy będzie chłop śpi, a jemu rośnie. Słabo rośnie, ale rośnie. Aż chce się iść po tej części pola, gdzie widać te buraki, gdzie z góry widać te rządki. Mogę tylko powiedzieć, że Mateusz też ma twardy orzech do zgryzienia, bo siał te buraki tydzień wcześniej niż tutaj. No i też u niego tych buraków nie ma za wiele. I nie tylko Mateusz, bo bardzo dużo osób w okolicy przesiewa buraki, niestety. Ja dlatego chciałem wytrzymać no, z tymi bólami i z tym siewem, bo widziałem, co się dzieje. Natomiast też prognoza zrobiła nas trochę wciula, bo kiedy zaczynałem siać, jeszcze było tak chłodno, ale następne dni już było coraz cieplej. Niestety później to się na tyle odmieniło, że z powrotem przyszło zimno. No i jest jak jest. Jak nam wyjdzie 60 tysięcy, a drugiego rządka nie ma, czyli 30 tysięcy. Czyli przesiewać. Ale znowu tutaj idziemy i tych buraków widać więcej. Bardzo ciężka decyzja. I tak łażę i grzebię w tej ziemi. I zobaczcie, udało mi się znaleźć buraka, który wzeszedł.
Po bardzo ciężkich bólach. Zobaczcie, jaki on jest wymęczony. I nie wiadomo, co teraz z tego buraka będzie dalej. Ogólnie na tym rządku, zobaczcie, nie ma buraków. Gdzieś tam daleko się jakiś rządek rysuje. Ale w tą i z powrotem marnie to wygląda. Widziałem też filmik Ediego, który niedaleko mnie mieszka. O, gdzieś tam w Maszewie, koło Maszewa, który mówił o suszy, która już tak naprawdę jest, bo nie oszukujmy się, na pewno ten rok jest lepszy niż poprzednie, bo poprzednie to już w marcu mieliśmy lato, w kwietniu mieliśmy lato, a w maju to już był, kurde, ogień piekielny, nie? W czerwcu zaczynały się żniwa. Także samo przez się, nie? Jeśli chodzi o wschody buraków, no to tak jak widać jest problem nie wilgoci, a czego innego, bo ostatnie lata to był problem wilgoci. I tak jak powiedziałem wcześniej, Mateusza siewnik no, robił to lepiej na suszę. Były ładne wschody. W tym roku niestety przyszła taka pogoda, że nie ma tych wschodów. A tutaj są piękne, aż chce się patrzeć na to pole po tym małym siewniczku. Pszenica pomalutku zaczyna się zielenić, bo po tym chłodzie, po tych przymrozkach, no i po tej chemii, którą zastosowaliśmy, to tak to wyglądało, że te końcówki były brązowe i było na polu wizualnie kolorowo. Ale ze względu na pogodę mogę powiedzieć, że przez ten długi okres zimna to nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo, ale z drugiej strony cieszymy się, bo tej wilgoci mamy w ziemi więcej niż w tamtym roku, ale no przyszło te parę dni gorąca i zobaczyliśmy na słabszych kawałkach, że tej ziemi brakuje już tej wilgoci. Tutaj mamy groch i niestety widać w tym grochu jakieś rdesty, ale groch wygląda ładnie. Te rdesty to fajnie było jakoś zwalczyć, bo to jest dziadostwo. To jest dziadostwo ten rdest. Kurde, by trzeba było czymś prysnąć, koniecznie. Jęczmień Galileo falowany. Falowany dlatego, że był bardzo mocno rozkrzewiony. Termin siewu 10 września. Bardzo dobrze rozkrzewiony. Później zima, śnieg, pleśń śniegowa. No i dlatego takie fale Dunaju. Ale ja uważam, że będzie dobrze. Ten mniejszy tak samo odbija, idzie do góry. Najgorsze tylko będzie to, że może być nierówne dojrzewanie. Na pewno będzie nierówne dojrzewanie. I co wtedy? Czekać albo Roundup.
Znienawidzony Roundup. O, tu wam pokażę, jak groch ładnie wygląda. Byliśmy w tamtej części pola przed chwilą i tam były chwasty. Tutaj chwastów nie ma. I groch jest ładny. Nie? Fajny groch. Niech rośnie. Kurczę, w kamerze to wam powiem, mogę wam powiedzieć, że tak patrzę wizualnie na ten groch i patrzę też w kamerę. To w kamerze strasznie rzadko on wygląda, a w rzeczywistości tak nie jest. Wydaje się właśnie rzadki być w kamerze. O, kamerę trzeba niżej kłaść. Dobra, chyba nie będę jechał na następne pole buraków, bo to mam troszeczkę dalej. Poczekam na inspektora, który ma być około godziny 12, 13 i pojadę wtedy z nim. Dosyć tego biegania po tym polu. Dzisiaj ostateczny dzień decyzji, co robić dalej. No i jeśli trzeba będzie przesiewać, to Shrek musi wyjść z kwarantanny. Musi wyjść z jaskini i będzie siał dalej buraki.
To mały wypadek.
No właśnie widzę. Żeby było widać, że schodzina z cukrowni.
I spalanie mogę pochwalić.
Spalanie?
5,3 dzisiejsze.
Oho. Kurde.
A i pokonane kilometry 120, a mamy 13. No.
Trzeba kupić Skodę.
Tutaj mamy.
Tu nie mamy.
Tu teraz pytania nie mamy. O, jest.
O, jest. Właśnie jest, tylko ten czarny jest. I co z niego będzie? Czy to odbije? Bo ja właśnie takie znajduję.
No.
Nie? Właśnie takie buraki znajduję.
Nie. Ten to już nie odbije, zobacz, bo to już jest całkowicie.
No właśnie, no. I dużo takich jest. I co to jest? Od mrozu? Czy od czego?
No to musi być od mrozu.
No właśnie. Kurde, przymroziło. A zobacz, że po tamtym siewniku nie ma takiej sytuacji.
No.
Co, liczymy dwa rządki. Ten rządek to będzie lipa, bo już tutaj 2-3 metry nie ma buraków.
Dobra, licz ten, a ja ten do ciebie będę liczył.
No ale dobra. No.
Tutaj zaznaczę. Raz, dwa, 3, 4, 5.
6, 8, 9, 10, 11, 12. Bez grzebania.
28 to jest 38, to jest 38 tysięcy na...
To lipa.
To jest lipa.
No to jest lipa właśnie. Tylko widzisz, to jest tu 38, nie? Idziemy dalej i tutaj naliczysz dużo więcej, nie? I to jest to. Jak to liczyć teraz, nie?
Tu jest kolejne.
Dobra.
No 48 wychodzi gdzieś mi.
Gdzie ja to zaznaczyłem? Tutaj.
No.
Wyszło 59.
No to widzisz, a mi wyszło 48.
Czyli mamy, no to mamy ponad 110 tysięcy, tak?
110 tysięcy obsady wychodzi.
No.
Jest ładnie widać. Masz te cukierki?
Nie mam.
<laughs> Chcieliśmy zareklamować cukierki Pszczółka, ale nie mamy tych cukierków, nie?
Ale nie mam, ale są bardzo dobre. Dostępne na Poczcie Polskiej i chyba może w Dino?
Tanio i smacznie.
Tak.
Możemy, Darek, jechać prosto? W sumie tu jest lepsza droga, jak wolisz, bo prosto też wyjedziemy w Kępinie, nie?
No to jedziemy wersją terenową, krajobrazową.
No i dobra, stwierdziliśmy, że czekamy do poniedziałku z decyzją przesiewania, czy dosiewania bardziej.
A dzisiaj jeszcze z okazji Tomasza urodzin będziemy pryskać na szarka.
Dokładnie. Także mamy nockę i niestety trzeba zrobić zabieg na robaka, bo coś nam podgryza jeszcze oprócz tego całego zajścia buraczki. Także lecimy z opryskiem w nocy. Powiem wam tak, bo chciałbym to wszystko jakoś podsumować, wziąć to do kupy i powiedzieć, jak sytuacja wygląda. I tak, zawsze staram się nagrywać dla was, żeby ta minka była tak bardziej uśmiechnięta, żeby szedł pozytywny przekaz. No niestety nie zawsze się da, czasami ta minka musi być w drugą stronę, ale też trzeba pokazywać, jak jest. A dlaczego taka smutna minka? Ano niestety problem mamy z tymi burakami. I powiem tak, problem jest tylko w posiewniku Mateusza. I mogę stwierdzić na 100%, że zrobił to mróz. A dlaczego mróz nie zrobił tego po tym małym siewniku? Ano dlatego, że ten mały siewnik sieje buraki w rowku i te palce idą z tyłu i dogniatają to nasionko. Także nawet jak przyszedł większy mróz i te nasiona były w ziemi, to ten mróz poprzez tą zagęszczoną ziemię się nie przedostał. A u Mateusza jest tak, że idą rolki z boku siewnika i zagniatają z boku tego nasionka tą wilgoć, a w środku jest luźna ziemia. Jak przyszedł ten przymrozek -5, to przy gruncie mogło być -9 nawet miejscami. I powiem wam, że ten mróz się tam przedostał. I po prostu te nasionka, które szybciej skiełkowały i nawet nie było tego buraka jeszcze na wierzchu, jak był ten mróz, to on był równo z powierzchnią ziemi, delikatnie pod piachem.
I ten mróz się tam dostał. I dziwiłem się, dlaczego czarne liście nie są. Nie ma co się dziwić, mróz zrobił swoje. A dlaczego wiem, że na 100% mróz? Dlatego, że za górką, gdzieś przy lesie, przy jakichś zadrzewieniach, przy krzakach, buraki po Mateusza siewniku normalnie są, bez żadnego problemu. Także na przestrzeni, tam gdzie najpóźniej sialiśmy buraki, na tym największym polu, tam jest najgorzej. Tam jest po prostu najgorzej, ale powiem tak, Mateusz posiał około, nie wiem, czy jestem w stanie dokładnie to policzyć, ale powiedzmy około 15 hektarów z 58, to mamy taką sytuację, że z tych 15 hektarów 8 jest na pewno nie do przesiania, to jest obsada nie jest rewelacyjna, bo między około 60 powiedzmy nasion, 60 tysięcy na hektarze wychodzi, licząc w paru miejscach, także to na 100% zostanie, ale ta reszta, czyli powiedzmy te 7 hektarów, to już jest z tym gorzej, jest około 45 tysięcy nasion, a są takie rządki, że w ogóle ich nie ma, są takie siewniki, że prawie w ogóle ich nie ma, także tam dajemy im czas do poniedziałku, bo troszeczkę popadało i nawilżyło tą ziemię, a to, że te buraki nie wschodzą tak jakbyśmy chcieli, to nie jest główną przyczyną tylko mróz, ale też te deszczyki, które nie były może jakieś duże, ale były, czasami nawet dosyć intensywne. Nie spadło dużo, bo spadło gdzieś około 1 litra, ale to spadło bardzo szybko. Przyklepało tą ziemię, zrobiła się skorupa, beton i tylko ta skorupa i beton jest po Mateusza siewniku niestety. Tam, gdzie szedł ten mały siewniczek, tam jest wszystko ok. Także tak czasami bywa. W tamtym roku, jak była susza i nie padał deszcz, po Mateusza siewniku były o wiele lepsze wschody, posiał je trochę głębiej, na wierzchu była ziemia nagrzana, był piasek, po prostu ten burak złapał tą wilgoć, jak był głębiej, a później miał pulchną ziemię, przez którą się przebił. Także no, jest to bardzo trudna uprawa, jeśli chodzi o buraka cukrowego. Jak wschody są równe i dobre, to jest wszystko wtedy ok. Nawet w czasie suszy, jak mamy obsadę, to jakoś ten burak jest w stanie nam plonować. No ale jak nie mamy obsady i później jest susza, no to jest problem, nie?
Miałem dzisiaj robić zabieg, ale niestety tego zabiegu dzisiaj nie będziemy robić, bo pokazują na 21 deszcz i oby padało. I zobaczymy, co dalej. Z tamtymi burakami, które miałbym przesiać, czekamy do poniedziałku. W poniedziałek będziemy wiedzieć, co dalej. Ale dobra, napiszcie w komentarzach, jak wygląda sytuacja u was z burakami. Czy powschodziły tak jak trzeba, czy nie. Także co, takim troszeczkę pesymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał. Wszystkiego dobrego, co złego to nie my. Na razie.